Taki oto wynik w listopadzie na grzybach. Jest 18 listopad. W koszyczku troszkę już jest tych grzybków. Tutaj trochę uzbierałem taką kubkę. Są i świeże. No ale to już nie to, co było. Chyba już i te grzybki nie wrócą w tym roku. Chyba że gdzieś coś się stanie, jakiś cud i będzie ocieplenie. Ale jak na razie trzeba się cieszyć tym, co jest. Chociaż już nie mówię. Już z tyłu głowy chodzi, żeby pójść porozglądać się za tymi łośkami, za jeleniami po lasach. Jakąś starą tyczkę podnieść. No ale jeszcze póki na razie są grzybki, no to trzeba zbierać grzybki.